A wiesz, że nie potrzebujesz kupować nowych ubrań? Ja jestem Wuja Adi i od lat nie kupiłem żadnej nowej rzeczy ze sklepu. A w tej serii pokazuję moje najlepsze perełki dorwane z drugiej ręki. Kategoria sweterki. Część pierwsza. Zapraszam. Jeden z najlepszych w mojej kolekcji. Chudzi. Tak wygląda od tyłu, tak od przodu. Kocham go. Dalej. Kolejny wzrosty. Jak będziecie mogli zauważyć, mam typ swetrów. Wzorki, kolory. Tak od tyłu, tak od przodu. Dalej. To skoro już wiemy, że mam typ w wersji jesienno-zimowej, wełniany. Co prawda nie w pełni, ale możemy wybaczyć, kiedy widzimy takie wzory. Od tyłu, od przodu. A jeżeli już mówimy o sweterkach, to na kanale mojego YouTube'a znajduje się film o sweterkach z mojej kolekcji. Sprawdź to. Dalej! I ostatni, na dzisiaj. Swetrów w kolekcji mam ponad 70, ale nie o tym dzisiaj. Od tyłu i od przodu. Wzory. Kochamy. A jak szukacie fajnych ubrań, to w opisie znajdziecie link do mojego Vintage Shop. Dziś na tyle. Czy ty ubierasz się również z drugiej ręki? Co chcecie zobaczyć w kolejnej części? Jaka tematyka? Garderoba? Dajcie znać. A dla was standardowo. Słonecznego dnia. Na razie.